Mały cyfrowy whoop 75 to już nie jest absolutnie żadna nowość. Istnieją te drony zarówno z Walksnailem, z HD0, jak i nawet z Naked Vistami na 2 albo na 3S. I absolutnie są one z nami na rynku od 2, od 3 lat. No te z Walksnailem i z HD0 powiedzmy, że trochę krócej, ale tak są. Tylko że latać z cyfrowym obrazem, a nagrywać dobrej jakości cyfrowy obraz, no to jest znacząca różnica. Ale to wszystko niedługo ma się zmienić za sprawą nowego quada od BetyFPV. To, co tutaj mam, to będzie prawdopodobnie nazywało się Pavo Mini. Nie do końca jeszcze wiadomo, ponieważ jest to prototyp ochrzczony takim mianem sub 100 gram, czyli cała konstrukcja ma ważyć poniżej stówki. Jest to taka granica szczapy, bardziej chyba traktowana jako wyzwanie niż jako coś poważnego, ponieważ latanie dronem o masie poniżej 100 gramów nie daje nam absolutnie nic. On mógłby ważyć 120 i będzie się łapał absolutnie w te same przepisy, jeśli ważyłby 230, 90, 60 czy 50. 100 to bardziej taka granica psychologiczna, którą taka betafpv sobie postawiła. To, co tutaj mamy, to jest naprawdę mały dron, bo jak spojrzycie sobie na to, to jest niemalże to samo. Śmigła 45 zamiast 40 mm. To nawet nie jest rama 85, to jest mniej więcej to, co zaproponowała Beta, pokazując Meteora Pro. Czyli ni to pies, ni wydra około 80 mm. 82 w tym wypadku. Rama ta dookoła tutaj zrobiona jest z PA12, z tego materiału, z którego jest rama do Pavo 30, uznawana za jedną z tych wytrzymalszych na rynku w każdym razie. Tutaj mamy karbonową płytkę, do której przymocowane są silniki 1102 14000 kV. Silniki o tym KV zasilane muszą być z wtyczki XC30 baterią 2S. AIO, w końcowym produkcie przynajmniej, będzie 12-amperowe AIO 1 do 2S z wbudowanym Express LRS-em na UARcie. Nie po SP, na UARcie. No i na szczycie oczywiście O3. Pięknie. I dużo gumek, bo to wszystko tak sobie pracuje na wszystkie strony, jak chce. Ale O3 tego wymaga, nie? To się beta <laughs> dostosowuje. Może zacznijmy od tego, żeby pokazać Wam, co tym można nagrać, bo Karol, który u mnie pracuje, powiedział, że to lata jak mucha i to jest w sumie idealne określenie tego quada.
I teraz wielu z Was może powiedzieć: ej, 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 ale tu jest jello, kolego, to niewystabilizowane, nie do końca, ja to bym tu nie widział od razu, nie rzucałbym tak słów na wiatr, że z tego będzie taki materiał komercyjny, hola, hola. No tak, wiem, ale to jest prototyp, poskładany tak naprawdę z tego, co było na półce, bo ja dostałem od Bety karbon, silniki i tą plastikową ramę. AJO jest moje, pidy są trochę z Meteora 85, a nie z tego Pavo Mini. I tak to poskładane byle jak do kupy, żeby tylko się oderwało od ziemi. My tu bardziej o tej idei chcemy porozmawiać, czy ten dron ma sens, a nie o tym, czy to świetnie lata, wypidowane jest w punkt, bo nie jest. Jeszcze nie jest. I trzeba tu przyznać Karolowi rację, że dron lata jak mucha. Z domu na zewnątrz, z zewnątrz do środka, przez stodołę, tutaj między deskami, tutaj może jakiś flipik malutki, tutaj sobie lecę do samochodu, tu wlecę z samochodu, znowu do domu, nad dachem, pod... No, żyć nie umierać. Wszystko można <laughs> nagrywać do tego w 4K 60, a następnie stabilizować w GYROFLOW. No rany. Francja elegancja. Tak jak mówiłem na początku, sama ta granica 100 gramów nic nam nie daje, więc po co kombinować i starać się robić tak małe i lekkie drony, skoro są już na rynku rzeczy typu Cinerace 20, Cinelog 20, niewiele większe od tego, latające na 4S. Why, Leo? Why? Po co sobie utrudniać życie? Moim zdaniem po pierwsze, ze względu na to, jakie to jest ciche. I musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to dużo cichsze od tych wspomnianych wcześniej konstrukcji. Odpalając to w domu absolutnie nie jest to bardziej uciążliwe od zwykłego whoopa, a każdy, kto miał Cinerace'a 20, wie, że jak odpali ten odkurzacz w domu, no to sąsiad z dołu przychodzi mówić: stary, o 23 odkurzanie to lekka przesada. Z tym tak nie jest. Nie jest to bezszelestne, ale jest kilkukrotnie cichsze od tych innych dwucalówek. Do tego rozmiar tego sprawia, że ludzie, wokół których się lata, czy obok których się przelatuje, traktują to całkowicie jako zabawkę. I tutaj, kiedy latałem sobie koło pomnika, koło flag, siedząc sobie pod tym pomnikiem, słyszałem, jak obgaduje mnie jakaś starsza kobitka, która mówi: a bo tu nam ktoś pod oknami lata dronem. Nie pod oknami, proszę pani, ale po łące se po prostu latam. Tereny zielone. Korzystam jak każdy obywatel, akurat w ten sposób, bo w taki mam ochotę. I widziałem, jak jej frustracja rośnie, ponieważ siedzę sobie trzymając kontroler w ręku i mając to dziwne coś z antenkami na ryju, ale w momencie, kiedy przyleciałem pod swoje nogi, żeby wylądować, bo już chciałem jakoś wejść z panią w interakcję, usłyszałem, jak przez telefon mówi: a nie, to taka malutka zabaweczka, to takie mniejsze od dłoni, to w sumie nic tam. I sobie poszła. I to jest definitywnie niezaprzeczalna zaleta tego typu konstrukcji, że wszyscy traktują je niepoważnie, że latając tym nawet między dziećmi na placu zabaw, nikt nie przyjdzie opierdzielić cię, że ty mu tutaj zaraz dekapitujesz dziecko. Bo to jest małe, bo to jest infantylne z wyglądu, a daje taką samą jakość obrazka jak to. Też mały dron, ale znacznie większy, znacznie, znacznie głośniejszy i zwracający na siebie uwagę wszystkich w okolicy dwóch przecznic. Jakbyśmy w Stanach byli, albo ulic, nie? Jakbyśmy byli w Krakowie. Także idea tego, moim zdaniem, rewelacyjna. Tylko na to spójrzcie, jakie to jest małe, jakie to jest słodkie i urocze. I na obrazku wielu z Was mogło zauważyć, że pojawia się Jello. I tak to Jello jest i tego nie da się tego ukryć i nie mam zamiaru tego ukrywać. Ale trzeba powtórzyć, że to jest prototyp. Niepidowany prototyp. To jest bardziej zlepek części, który ma za zadanie sprawdzić, czy ta idea jest ok. I tak jak najbardziej jest ok. Kiedy do tego zobaczycie, że wlatując w ciemne pomieszczenie Jello całkowicie znika, Można pewnie wyciągnąć taki wniosek, że gdybym założył tutaj filtr ND, to mechanicznie po prostu to jello bym wyeliminował. Oglądając inne filmy na YouTubie o tej konstrukcji, można zauważyć, że niektórzy dostają tą ramkę nie z PA12, a wydrukowaną. Niektórzy dostają obejmę tego Air Unita w innym kształcie, niektórzy dwu, niektórzy trójpłatowe śmigła. Także definitywnie powysyłali różne konstrukcje i zbierają feedback, co jak działa. Na tym polega chyba prototypowanie, nie? I beta testy właśnie. Także ja tak, mi się podoba i czekam na pełny produkt. Ja swoje uwagi jak najbardziej wyślę do BetyFPV i mam nadzieję, że to, co finalnie zostanie zaprezentowane, nie będzie jakoś koszmarnie drogie. Ja wiem, że nie ma co się oszukiwać, nie ma co się łudzić. Cokolwiek ma w sobie ten znaczek DJI Air Unit O3, <laughs> no to nie będzie kosztowało 1200 zł, to pewnie będzie bliżej dwójki. Ale możliwości, jakie to daje, no myślę, że skuszą wiele osób i konkurencję. Spodziewam się, że nie tylko Beta ostatecznie skończy z tego typu produktem. iFlight, GPRC i inni, no absolutnie bym się nie zdziwił. No to nic, w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Gdyby ktoś chciał dotknąć jedyny egzemplarz w Polsce, to w Krakowie można. O Boże, upuszczę, jeszcze połamię. W tym odcinku na tyle. Dzięki i do następnego. Hej!